W kolejnym odcinku. Zrobimy na szybko sobie rodzinkę Pinokio. Będzie to rodzinka, która będzie zajmowała się zabawkami, będzie miała sklep Przygoda w Przyrzeczu. Będzie to rodzina również wielodzietna. Mam pewien zamysł, on wyszedł akurat w trakcie rozrywki, zaraz go zobaczycie też z tą rodzinką. No. I robimy sobie rodzinkę 2+1, czyli seniorzy rodu. To ja akurat robię babę, <laughs> mam babkę, później będzie dziadek, no i później jako małe dziecko synek. I tutaj będą też, będzie syn z Martą. NPC ona jest, więc będzie fajnie. Pod tym względem będą mieli ładne dzieci. <laughs> Tak, można, że nie wygląda tak względnie po niej, ale uwierzcie mi, będą ładne, bo no ja to wiem. Tutaj na przyspieszeniu akurat wam robię po prostu nowa taktyka, tak? Po co macie oglądać po raz któryś tak naprawdę to samo. No już w sumie po części jakby oglądacie. No. Więc na szybko to tak, tutaj mamy pozachwycaną swoimi strojami wszystkimi. Babkę tutaj wszyscy będą mieli cechę, żeby być, znaczy aspiracje rodziny. Wszyscy dorośli, tak? Czyli dziadkowie i rodzice. Dzieci będą mieli dużo już na starcie, bo no wyjdą 3 planuję plus ciąża. Tutaj będzie akurat widoczna ta ciąża. Nie jest tylko, czy będzie od razu jak się wchodzi do rodziny ciąża, czy nie. Ale no wiadomo, to z czasem wszystko wyjdzie. Więc polecam <laughs> sprawdzić później. Tak, to będą... Tak naprawdę jesteśmy już w prawie przedostatnim... Nie, już jesteśmy w przedostatnim odcinku, jeśli chodzi o tworzenie rodziny. Pozostało nam jeszcze stworzenie biznesmena japońskiego i jednej babeczki. I tyle. I później już zostanę sama z sobą i będą kolejne dwa odcinki, które będą już pokazaniem tej części z rodzinami i <coughs> przepraszam, i parcel publicznych. Co do speedbuilda, też powoli jesteśmy na wykończeniu. Znaczy, no, ja mówię o swojej perspektywie, tak? Że jest już dość dużo tych parcel. Zostało mi tak naprawdę publicznych do zrobienia tylko park, sklep i Jadalnia, restauracja ta chińska. A z domów już tylko bliźniaki i... A nie, trochę mi jeszcze zostało z domów. No to trochę speedbuilda będzie, więc uzupełnię akurat wtorkową część tym. Więc się nie zdziwcie, kiedy we wtorek nagle o 14 się pojawi speed build zamiast tworzenia sima. Nie wiem jeszcze dokładnie, kiedy to będzie, ale będzie. Dobra, co do historii tej rodziny dokończymy sobie. I tutaj możecie zobaczyć w generatorze. Ja wziąłam sobie na dorosłego, żeby ten syn ich był ładny. No trochę to zajmuje, bo mają specyficzne geny, ale w końcu mają perfekcyjnego, prawda? No. Tak, zaczyna jako łysolek, więc będzie ciekawie. <laughs> Tak. To zamysł, o którym wspominałam wcześniej, jest pewien, mianowicie pokazanie, że dla nich jakby ten biznes jest ciutkę ważniejszy. Przynajmniej dla Marty i tutaj naszego Ronalda. Czy Romana? Romana chyba. <laughs> Tak, no nie pamiętam, jak się nazywa. Imię tak może się trochę zmienić później. Ja będę z Simpa, jak nie zapamiętam dokładnie. Więc tak. <laughs> No. Halina chyba akurat mam. Czy Hanię? Hanię chyba mam. No, więc tak. Na szybko lecimy już sobie z rodzinką. To już w normalnym trochę trybie, bo chcę wam pokazywać. Oni drugiego dziecka mieć nie będą jako dziadkowie i oboje chcą mieć szóstkę wnuków. Więc no. Na szybciutko nauka i zobaczycie. <laughs> Tak, co tutaj już zaplanuję później. Chodzi również o to, żeby go jak najszybciej postarzyć, żeby poszedł do szkoły, nauczył się czytać. Martę też planuję wprowadzić już jak będzie nastolatką. Głównie dlatego, że chcę pokazać, jak będzie wyglądała później po prostu jej relacje z rodzicami, tak? Bo oni na nią przypiszą, tak? Ona jakby będzie miała głowę do tego, żeby pilnować, żeby obsługiwać kasę, on będzie jakby tylko po prostu, o, mamy cegłę. <laughs> Tak, bo to jest pierwsza zabawka, jaką poznajemy w Sims 2. Więc tak, to będzie na razie tyle. Domek im na szybko wybudowałam w międzyczasie, tutaj dlatego wam zrobiłam cięcie. On jest nieurządzony, niepomalowane ściany ma, trochę tam nic nie ma, poza miejscem jeden na zdjęcie. I tak naprawdę tyle. Więc tutaj naprawdę nie ma zbyt dużo rzeczy do robienia, jeśli o mnie chodzi. Pod tym względem. Ale No, zobaczymy, <laughs> co z tego wyjdzie potem, później. Mam nadzieję, że ta odmieniona troszeczkę bardziej formuła Wam się spodoba, bo planuję przy niej zostać, tak będzie mi po prostu łatwiej. Tutaj chcę, żeby nasza tymczasowo jeszcze Halina robiła nasze rzeczy i tak zwane kurtyny, <laughs> że nam porobiła. Tak najzwyczajniej w świecie będzie ciekawiej. I tyle. <laughs> No. Więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Tutaj będą jeszcze narodziny pod tym względem, ale to zaraz, długie zaraz. <laughs> Tak, więc spokojnie. To jeszcze troszeczkę zajmie. Co do rodziny, jak mówiłam, ona będzie tutaj... To będzie akurat miała najmniej sekretów pod tym względem, jeśli mam być szczera. Dlatego tutaj Wam pokazuję prawie dokończenie jej w całości, co by nie było, tak? Czyli narodziny jednej córki, drugiej. Zobaczycie jeszcze jakiego dziecka kolejnego. Dobra, no sobie mogę zdradzić. Też trzeciej córki, co by nie było. I najzwyczajniej w świecie naszego, no kolejną ciążę po prostu utkwiemy na tym, tak, tuż przed porodem. Ale tej ciąży już ostatniej nie będzie widać. No, po prostu wystarczy, żebyście wiedzieli. Tutaj akurat nie ma zbytnio co ukrywać. Zarówno nasza Marta kochana, jak tutaj widzicie, jak i nasz chłoptaś. Albo zobaczycie, nie jestem pewna jeszcze dokładnie kiedy. <laughs> Mówię trochę na ślepo, że się montuje. Zobaczycie. <laughs> Tak, teraz powiedziałam, że zobaczycie. No, będą też robić. Na razie jesteśmy na etapie kupowania naszego sklepu. Tak, tutaj nasza Helena tymczasowa kupiła.
Cudownie. Więc o. No i tutaj miałam przez chwilę też jakiegoś stracha, bo gościu ten o... No akurat widzicie, powiadomienie. Gościu od hobby, bo w dwójce mają coś takiego, że oni po prostu wbijają ci na chatę i takie, no masz tutaj. Wiem sobie i tyle. No więc tak. <laughs> Pod tym względem tak. Są creepy, trochę się bałam, bo ma prawie taką samą fryzurę jak nasz ojciec rodu, głowa rodziny. Więc tak. No ale to wiadomo, troszeczkę musi zająć <laughs> czasu. No jeszcze tutaj zostanie tego, ale tak, na starcie powiem od razu, że dziadków nie będzie w tym domu. Oni się wyniosą do domu spokojnej starości i oni tam sobie będą żyć. A tutaj jakby oni zostawią już młodym, żeby młodzi mogli spokojnie wychować rodzinę, tak. Tylko je pomogli przy pierwszych dzieciach. Teraz dzieci są odchowane, bo najstarsza córka będzie w wieku nastoletnim, więc będzie mogła spokojnie pomóc matce i ojcu. Czy będzie chciała, czy nie, no to zostawiam do interpretacji. No. I w sumie ta rodzina będzie najbliżej do dokończenia. Bo tamte dwie to będą wtedy z buta wrzucone tutaj, które planuję stworzyć za chwilę. A jeszcze mi zostanie co? No, porodzenie dzieci. Bo w ogóle nie zapisał mi się jeden odcinek ze ślubami. I tak, były 3 śluby. I Franciszka się hajtnęła z Igorem, mieszkają u niego. Burmistrzowi, znaczy, <laughs> proszę małżeństwo, przyszłego burmistrza małżeństwa też już zostało sformalizowane. Też już są posłowie. I jeszcze jedno było. Ivy, czyli tak zwanej Jolanty Kostur z rozbłyskiem, też został sformalizowany i oni już mają dzieci, dwójkę. I są to, no, tak, bliźnięta, tak? Tutaj się akurat tego nie spodziewałam kompletnie. I właśnie nie wiem, czy nie jedna ma na imię Halina z nich. <laughs> Ale to później zobaczycie, jak będę już wam pokazywała rodzinę. No, oni jeszcze nie są dokończeni. Tutaj na szybko budowanie relacji, tak, miłosnie z Martą. Pani burmistrzowa niech sobie gra. No, no, no. Przydałoby się zdjęcie, więc na szybko też muszę dorobić remont, więc się nie zdziwcie. Tak, troszeczkę zabawy. Oni to będą mieli duży dom, ale pusty. I tu będą się czasem walać zabawki. Taki dość ponury ten dom będzie. Nie bez powodu. Mogliście usłyszeć też klik, który Który jest stwierdzenie, że no skrót klawiszowy możesz mieć, wiesz? Możesz mieć skrót klawiszowy. Tak, i wtedy wywala grę. Zresztą już na szybko ucięłam. No, mamy zdjęcie piękne do albumu. <laughs> Niech sobie tam gra. Dobrze. Oni tam trochę mają już wspomnień. I tutaj mam, przez to, że mam moda na Wilchida, mogę sprawić, że nastolatki będą mogły się zaręczać i wprowadzać do siebie. No i barabara. Tak, to też. Nie jest najważniejsze, ale to też. Weźcie, wam się niech tutaj podoba powolutku, bo to będzie ich sypialnia. Dobra, tutaj też za chwilkę, znaczy za chwilkę, za minutę będę ustawiała zniecenie całą, jeszcze pragnienie życiowe naszego tutaj prowodyra całej sytuacji. <laughs> Mówię, nie przywiązujcie się do tego imienia roboczego, bo ono może się jeszcze ulec. Marta to Marta faktycznie, no bo tak została nazwana w plikach gry i ja ją mam tak nazwaną. I ona zostanie Martą. I w bio będzie miała wprost napisane, że jest ten z domu dziecka. Dobra, damy jeszcze Marcie kilka cech, rang, skoro jest, i tyle. No. On niech tutaj też robi zabaweczki, fajnie. No. A w sumie też dobre <laughs> miejsce na zdjęcie. Dobra, co do tego domu. To oni będą mieli duży. I teraz może zrobię malutki przeskok, żebyście nie byli zbytnio zszokowani. I widzimy się już, jak będą dorośli. Nasi Marta i Ronald. Więc no. Powolutku <laughs> do przodu. Tak. Tutaj też mamy... Tutaj tego mogliście nie widzieć, ale Marta będzie już w ciąży. Jest w ciąży. No. I są już dorośli. Tutaj zobaczymy jeszcze moment ich zaręczyn. <laughs> Tak, zaręczyny są bardzo ważne. Tutaj długie przygotowania tego będą, niestety. No, ale mam nadzieję, że będzie warto. Więc tak, zobaczymy się na przygotowaniach. Pod tym względem. A, pa, pa, pa.
No, idź. Tak, Marcie w ogóle wygenerowała się ta ładna czarna sukienka. I jest boska. <laughs> A ja musiałam dokupować ciuchy, że miał. Tutaj na dole są już gotowe pokoje ich córek, starszej i młodszej. Młodszej, no drugiej. Pierwotnej drugiej. No. I tak sobie lecimy. Pod tym względem. Tak, Marta musi jeszcze rzucić pracę, bo tak, i ona ma tutaj, że chce mieć trójkę dzieci, się poświęcić swojej pracy jako w sklepie, a on chce mieć szóstkę dzieci po ślubie, bo dwójka ma coś takiego, że ona rozróżnia ślub i związki partnerskie, unię, tak zwane w grze. Nie wiem, kto to wymyślił, ale tak rozróżnia i jest takie ukryte pragnienie życiowe, że mieć szóstkę dzieci, które wezmą unię, czyli mieć szóstkę dzieci homoseksualnych, które znajdą sobie partnera i lub partnerkę. I mieć, jest drugie pragnienie życiowe, które on ma, które oficjalnie zostało tylko to jedno w grze. Mieć szóstkę dzieci, które wezmą ślub i to pragnienie życiowe jest już, nie liczy tych unii. Jakby, okej, możesz mieć szóstkę dzieci, ale jeśli jedno z nich weźmie unię, to ci się nie zalicza. Bo gra to rozróżnia. W późniejszych życiach już tego nie ma, ale tutaj jest. Z jakiegoś powodu. Tak, nie wiem, dlaczego później to ukryli. Mogło być po prostu 6 dzieci, które są zaręczone, bo to już w sumie wychodzi na to samo. Ale no. Mogłoby być, mogłoby nie być. <laughs> Tak. No cóż, tutaj wam jeszcze pokażę tyły domów. Dom jest cudowny. Jakbyście chcieli zobaczyć. No jest z tyłu taka dróżka na alejkę, żeby oni mogli sobie normalnie przejść. I jest łuk weselny, gdzie będą brali ślub. A tutaj jeszcze wam pokażę w sumie jeszcze wam zdjęcie, że oni faktycznie pracowali w tym sklepie, że ten sklep już funkcjonuje w pełni. No więc tak. I spokojnie dziadkowie będą na później zatrudnieni w tym sklepie normalnie. Oni nie będą mieli emerytury, tylko będą pracować sobie w sklepie. Będą chodzić i nie wiem, babcia będzie sobie szyła misie albo kurtynki, a dziadek będzie sobie robił zabawki. No. O, i mamy zaręczonka. Potrzebujemy zdjęcia.
Tak, ten dom jest duży i właśnie chodzi o to, żeby on był też pusty. Tak niby kochają wszystkich i w ogóle i dzieci są cudowne, szczęśliwe, ale no brakuje im po prostu. No, cudnie. Zadowolona, pięknie. Lecimy dalej z tematem. Tak. I tutaj już im też zrobiłam przy okazji, że wszyscy mają 6 pragnień życiowych, żebyście się nie zdziwili. Tak finalnie, tak? Już każdy dorosły ma 6 pragnień. Jak mówiłam. Później zostanie mi tylko kwestia uregulowania wieku dokładnie między nimi wszystkimi. Dziadkowie chcą mieć <laughs> jeszcze jedno dziecko, ale wiadomo, dlatego, że są dorośli. I jak mówiłam, Marta będzie przejmowała sklep, więc to u niej wszystko będę trzymała. Zobaczcie, on ma trochę tych zabawek. Jakby się zdziwili, czemu on ma czarnego, to tak, on ma czarnego pajacyka, po prostu tego, że no i wszystkie zabawki się wychodzą, tak po prostu, co oni robią. I to jest zły pajacyk, ale może go sprzedać w sklepie. <laughs> Normalnie. Misia tak samo mają tam jednego popsutego, on stoi w pokoju, jest kojec. No. Więc co? Lecimy powolutku z historią, tak? Na szybko. Znaczy na szybko. No, lecimy tak grzecznie. I tyle. <laughs> Żeby nie było. <laughs> Sekundka jeszcze. Tu muszę przestawić swoje rzeczy. Tak, ta nowa metoda jest dobra, ale nie jest dobra. <laughs> No. Okej, mniej więcej teraz zaraz będę miała wszystko. No, może tutaj. O, to lepiej. Tak, bo jestem jakieś pół sekund, minuty przed. Czyli już mają dziecko. Pierwszą córkę i no, za chwilkę będą mieli drugą, tak? Do wychowania naprawdę jest. Na szybciutko. Aj, no. No, mają już prawie gotowy. Jak mówiłam, jest wielki. Zapewniają wszystko, ale jest też pusty. O, no. Więc tak sobie to powolutku będą żyli. No. Ja lecimy powolutku z tym wszystkim. No. Tu leci. Z ciąży. <laughs> I kolejne dziecko mamy. Od razu tutaj, o, przestawię sobie śmietnik. I name.
Bo pierwsza się urodziła nam przed ślubem, więc ma nazwisko, jej nazwisko teraz jest po ślubie, więc może mieć normalne nazwisko Pinokio. Tak, nikt tu nie będzie mi mówił, że dziecko nie może mieć długiego nosa. No. Dobra. Dorastanko na szybciutko, tak wiadomo, musi lecieć. Więc to powolutku będzie sobie leciało. I tyle. <laughs> Co tutaj jeszcze? Nic ciekawego zbytnio tu nie ma. Poza tym, że młoda będzie miała kuceczki. Na razie przynajmniej. Czy będą ważne w historii? Nie wiem absolutnie tego. <laughs> Może tak, może nie. Nikt mi jeszcze nie powiedział. Budując ten domek też odkryłam, że nie można stawiać na tych blatach, gdzie nie ma krawędzi zlewu. Normalnie można by było, ale tu nie. <laughs> Tu nie, więc no nie mają. Tak. Dobra. Dobra, niech nam tutaj druga dorasta. Oni mają szare oczy. Najstarsza ma niebieskie akurat. Jest blondynką. Ale oni akurat mają szare. W ogóle on ma dość ciekawą osobowość. Nie wiem jeszcze jaką mi tam wymyślę, ale zobaczymy. Ona się tak wyróżnia mocno dla tej rodzinki. Ta druga zresztą też ma, bo jest kopią babci praktycznie. Z tego co widzę. No więc naprawdę jest tutaj dużo się dzieje. No. Dobra, a co to jeszcze może być takiego ciekawego? <laughs> W sumie chyba nic, tak naprawdę, więc no. Tutaj jeszcze na szybko tak robienie tego samego, co już widzieliście milion razy, tak? Czyli nauka cech i tym podobne. Tworzenie otoczenia wbrew pozorom jest monotonne. Ważne jest tylko, żeby wybierać dobre momenty do zdjęć. Jak dla mnie nie ma problemu, tak jak tam widać jakieś słupki umiejętności, czy serduszka, czy coś. Jeśli to jest całość, jeśli to widać, to naprawdę jest fajnie. Albo dymki, o gadanie, to wiadomo, że fajnie włożyć w temat. Ta na przykład, że nie wiem, macie zdjęcie rodziny, jak oni siedzą przy stole i wszyscy rozmawiają o pieniądzach. Tak, no to widać, że jest na przykład rodzina materialistów. Więc myślę, że to naprawdę będzie można to wykorzystywać, tak? Pod tym względem. Mamy kolejny poród i w sumie ja wam powiem tak. Pierwszą rodziłam 4 razy, bo za każdym razem się rodził chłopiec, a chciałam, żeby najstarsza była chłopcem i druga też. Znaczy chłopcem, dziewczynką i druga też. Trzeci już mam obojętne, co to będzie. Więc tak, druga mi się urodziła od razu, doskonale. I tutaj trzecia, czyli Renatka, urodziła mi się już też bez tego, więc widzicie po prostu jak to wychodzi.
No taka mała ciekawostka, <laughs> że to już nie są pierworodne, tylko no za każdym razem jest inna. Sobie tutaj wykorzystam już autozapis, niech będzie sobie. No. Było przed chwilą, ale niech będzie. <laughs> Dobra. No i w sumie tyle. No, to baju. Teraz kolejny.